Witam wszystkich bardzo serdecznie. Tak jak obiecałem, zagramy sobie postaciami, które były bardzo rzadko na kanale i wypadło się na Ewelinkę. Raz, że jest junglerem, raz, yy, że jest moim zdaniem strasznie takim, no nie wiem jak to nazwać, powiedzmy, jest dobrym pikiem do wygrywania gier, ale jest bardzo, nie wiem powiedzieć, toksyczna. No są bimbały, no i jest jakieś uwodzenie, ale wiecie, no chodzi o to, że ona, jak gracie na, z Eveliną, to zgodzicie się, że ona gra solo gierkę, no tym się chyba każdy musi zgodzić, nawet ci co grają Eveliną, nie? Tak mało pod drużynę, tylko że tak jakbyście sami sobie grali w jakąś inną grę w ogóle. Tak się czuję, jak grałem Eveliną. I wróciłem też na Unę, bo na Westie było smutno już. Chciałem, żeby ktoś mi matkę w końcu zwyzywał, więc jesteśmy na Unę. Jest za cicho gierka trochę. Eveliną w ogóle nie umiem grać, znaczy nie umiem grać mm, dżungli, do tego zacznijmy. Eveliną trzeba ogarniać. A mi się wydaje, że wbije szósty poziom, będzie cacy. No jest bardzo silna potem. To jest chyba, nie wiem, tak powalony champion, jak się na przykład na nim to wystakuje, te Morello. Znaczy nie Morello, co ja gadam, już, już głupoty gadam. Dark Seala.
Go on.
Chyba E powinienem zacząć, nie?
Your pleasure, your pain.
Jak mam Dreada zaczął, to bym wziął E pewnie. Ale na single target grupa mi się wydaje, że jest to ok. Zesmajtuję go chyba. Okej. Idziemy w górny lasek. Tutaj szybko tak boczkiem, żeby znaleźć tego wilczka.
Evelynn take over.
Let Evelynn take over. No bardzo snowballowy champion, solo karujący dżungli, jeden z lepszych. I też A P jungler, to też są na wymarciu niestety. Był ten fajny okres, że był ten Rumble i ta Morgana w dżungli, ale się skończyło. On T W tak shreduje potem rezisty. No i ta niewidzialność permanentna, nie? To jest, że ona może być wszędzie. Jedyna kontra na nią to jest swardowanie tej dżungli, to też jest takie...
That's enough. Let your guard down.
Mi się pamiętam, ja cały czas tą starą Ewelinę pamiętam, taka była brzydka w ogóle. I ta Erka była tak dziwna, bo ona takie slowa dawała i shieldowała tą Ewelinę, pamiętam. I była takim skillshotem.
Things I
Firma nawet spoko.
hurting
Tam jest właśnie co? Volibear. Jak mnie dojedzie, to jestem w tyłku. Właśnie nie wiem, czy próbować coś gankować, bo ganki Eweliny są ciężkie bez niewidzialności. Na topie jest świnia już Voliberowa. On nie żyje, nie? No zawsze tam nie żyje. Pędzę? Może zdążę, powinien potę szybciej odpalić.
without pain.
Do mnie, w prawo, w prawo, w prawo!
You need to relax.
Mamy go chyba, nie? Ja mam reda.
You have slain an enemy.
Kurde, za Marko.
Oh well, time to find a new.
Nie, nie zdążę. Nie, to się mi przebija przez minion. Ale było close nawet, no ale to jedno kogo w życiu nie zabiło. Ale mam kraba dzięki temu, to dużo daje. Daje z gierka, za cicho mi się wydaje.
Hate? No.
Nie wiem, jak ten Yorick tak ograł ich tam, no ale okej. To ściąga, nie? Tego shielda na pewno ściąga. To jest charmik. Na potwory też to działa, bo to ma jakieś inne właściwości. Pamiętam, na potwory w dżungli na trzy sekundy aż się czarmuje. Okej, okay, skrabik, to mamy Warda, Z pushnął. Będziemy widzieć, ale to jest najszybsza droga do drugiego kraba. Na bocie problemy. Trochę expa ukradnę, mam nadzieję, że Z się nie obrazi. Od książeczkę jest T F. T F mnie chyba widzi na R C, na pewno mnie widzi. Dobry ward dla midlanera waszego. I co, drugi kraboszcz? Czy to ma zasięg w ogóle daleki rzutu? Smajty się marnują, zesmajtuję. Mogę tu podejść, tylko yy, czarmik.
All my exes are dead.
Musiałby huknąć.
You have slain an enemy.
Czekamy.
An ally has been slain.
I ruszacie w prawo. Ej, to double jest. Z tyłka ten double. Dobra, jaki... Co to jest za bóg Eweliny? Ale zagrał, zarobiście Pyke zagrał.
Left unsatisfied.
Mieli wizję, ale zostali. Niepotrzebnie czarmowałem tego kraba, mogłem zesmajtować, po prostu to był błąd. Nie mogłem od razu wiedzieć. Rod, Protobelt mi się podoba. No, mi się Protobelt chyba najbardziej podoba. Ale mam zakup powalony.
How their miss me.
Trochę... No dobra, nie będę mieć tego Dark Seala, ale okej. Mi się wydaje, że to jest lepsze mimo wszystko ten Blasting Wand, bo mógłbym dopić. W sumie książka i Ampli... Nie, powinien być, powinien być Dark Seal i Amplifying Tome. Bo wiecie, bo już z tego sezonu nagrałem już wszystko chyba, co się dało. Znaczy wszystkie te ciekawe rzeczy, nie? Ten patch ostatni też tam nie był jakoś super ciekawy, tylko Kleda chcieliście, widziałem, żebym nagrał, ale ja sam nie wiem, co się w tym Kledzie zmieniło, więc nie wiem, czego chcę nagrywać, ale podobno to jest nerf, bo był jakiś build z Sunfire'em, podobno co działało fajnie, a teraz już to się tak fajnie nie, nie przelicza. No dostał to też tam bufka na inne spele, ale to takie zawsze Rio, Rio tak robi. Rito kochane. T F zabił z misiem, widzę.
Let Evelynn take over. I know it's hurting, but I can't feel without.
Demon Shade tak enteruje, czy co, wchodzę w pasyw? A do pasywa jeszcze daleko. To już jest piątka, zetraumuję. Ja bym chciał level w górną dżunglę pójść, nie? Czyli robić kampy, które mi stoją. Może smoka zrobię?
Let your guard down.
Ten smok bije chyba szybko, nie? Nie pamiętam już. A jak Volibear będzie na dole, to trochę w dupka. Zabił tego T F na górę, poszedł i go zabił, zabił tym. To on się tam kul zresetuje? Nie, nie, nie. Powinien zesmajtować, a nie patrzeć. No bo Kajsę zabili. Nie wiem, czy Volibear nie jest w mojej dżungli, więc zajrzymy tutaj. Nie, on będzie w dolnej.
They come to love me.
Kurde, ten T F też brzmi kusząco. Ale ma zawsze kartę. Przytrzymam to Zedowi przynajmniej, bo to się puszuje. Czy przytrzymam? No expa zgarnę po prostu greedy, nie? Ale no Zeda, Zeda i tak to nie będzie. Ignite'a rzucił. O kurde. <laughs> Nie poszło chyba dajwowańsko. Będę szóstkę po tych, po kurczakach, jak to ukradnę.
LOL bring more. Smite wejdzie za niedługo.
The things I'm gonna do to you.
Jest smajcik już. Ile kosztuje cała ta... No chyba golemy robię w takim razie. No z erką to ja powinienem co cooldown zabijać. Ta erka jest tak popieprzona.
It's better red.
Jest już globalna niewidzialność. Teraz chyba się powinien więcej typów gangować. Spróbujemy topa zgankować. No nie ma pinka, na, na, na około pinku można chodzić nawet, to jest też za głupie. Ja mogę przecież od linii pójść, a nikt pinka nie stawia w tamtych górnych krzakach. Tylko widzę, że na topie jest dominacja od tego. Totalna dominacja. Ja bym mógł tak Ewelina pazurami dziabnąć, nie obraziłbym się. Idę? Wejdziesz w tę niewidzialność?
A little bit of heaven before the hell.
Do końca chyba mogę, nie? Musiałem już. Nie wiem, czy bym nie umarł. Dobra, coś go zabiło, gul go zabił. No nie, bo się świecą na czerwono, jak zabijecie kogoś z tej erki, nie? No Yorick, ale on, Yorick jest gigaczadem jakiś, on gra tego? No Graves jest trochę ponerfiony, ale nie wiedziałem, że aż taki oro będzie na topie od tego Yoricka.
One night stands.
Run nie pokazałem, mogłem powiedzieć. Jakie my chcemy wardy w sumie? To nie ma sensu w sumie, nie? Może być ten, żeby widzieć kogoś w krzaku. Widać można czarma. Po reda skoczymy i potem w dolną dżunglę? Mm, gram Electrocuta, Sudden Impact, bo to prokuje pewnie się na E na sto procent, A B Collection, bo wszystko zabijamy i chodzenie po mapie, żeby być wszędzie, no. I na drugie drzewko buty i C D R-y.
Hearts. From rib cages.
Chyba jest opłacalne tak zrobić, nie? Bo to dużo więcej bije te serduszko wtedy. Nie wiem, co się dzieje z tym redem, zakochał się chyba dosłownie. Ta gra wygląda w miarę okej, tylko patrząc, że przy pięciu killach byłem. O, powinien chodzić tam na dół, no ale też musi dżungla być, co? No widać mnie na tej R C T F-a.
I can help.
Mamy smoka i nie będzie duszy. Nie, może być dusza ta hestechowa. Te smoki zbufowali, nie? Zbufowali tego właśnie zwykłego. On teraz sześć, a wcześniej pięć procent bił. Tu nic nie ma.
Let's play
No mi się wydaje, że chcę, jak chcę coś wardować, to Eweliną, pinkami, to chyba dżunglę swoją.
Careful, I'm a biter.
No i na tym bocie nie wiem. Erki, trochę jest pechowy timing z erką, ale spróbujmy.
Stalk and seduce.
Pokażemy już za tyle. A jak już się wpieprza. Ja w Sorakę wchodzę.
Evelynn take over.
Weź sobie kilka.
Fajne, no. Fajna postać, że ja ją dogoniłem jeszcze na tym protobelcie.
I think we should break up.
No jestem mega sfidowany akurat. To mnie widzi? Bo nawet nie wiem. To mnie nie widzi nawet.
I use
Chyba nie widzi, no ale powinien być ten znaczek tego, nie? O, o, o.
That's it, love.
No ma R-kę, ale myślę... Nie, nie, jak dostanę combo na mordę, to się wywalę. Jest tu ping? Nie ma. Będzie w górną dżunglę swoim wyczyścił. Może na bocie pomiędzy towerami? Tylko bez erki się trochę boję, bo zanim już jest shutdown, a bez erki ta Evelynn no jest papierowa, no. A ta erka nie masz tak dużego cooldownu.
Through suffering,
No i musieli pomiędzy turety wyjść, żeby to miało sens.
single.
Jest soraczka.
Things I'm gonna do it.
Myślałem, że przejdą przez turet, jeśli mam być szczery. Ja będę trzymać aggro, ale już puszczam. Myślałem, że jak zobaczyli tą Sorakę, to przejdą przez turet, bo to było dobre zagranie. Bo nie dość, żeby się od farmy odcięli, nie? Ale nie chcieli tak zrobić. No i dogadani z drużyną. Powinni przejść przez turet i tutaj powinniśmy ich złapać w tym miejscu.
Whisper in the dark.
A ten regen mam jeszcze powalony, jak tyłek jest niewidzialny, ciemny. Zapomniałem o tym.
Give me two minutes.
No wyszło, no wyszło to wyszło. Ja dostałem jeszcze działkę. Cofam po buta pod penę, to jest cholernie mocny upgrade. No misio, nie, misio jest na topie. Smok byłby darmowy. Zrobimy tego smoka? Lol. Ewelina była tu przed chwilką. Fuck, to mnie widzi, no. Czy dalej się odnawiam? A co ten T F robi?
A little bit of heaven before that. Not yet.
A zdoniowo.
Don't be shy.
To było close, ładnie zagrał. Nie wiedziałem, że ma stopłacza. Jeszcze w krzaczku to było. Ja przynajmniej tego Warda chyba dałem wcześniej tutaj gdzieś. No misiu jest blisko, nie? Chcesz to na pewno robić? Nie, odpuśćcie, ja odpuścię. Patrzcie, ja mam golda. Mam dwa K golda, odpuszczamy to.
Show's over, boys.
Bo nasz bottom jest w bazie, nie ma co robić tego smoka. To mogło być pięćdziesiąt na pięćdziesiąt znowu niepotrzebne. Tak. Co ja teraz chcę? Shadow Flame'a w ich team? Możemy zagrać, nie testowałem tego Shadow Flame'a jeszcze. Shieldów nie mają tyle, ja bym chyba złożył... Czemu takie gówno przedmioty mi polecają w ogóle? To jest tak, że te Evelynn robią Rabadona od razu, czy coś takiego?
Just looking
Bo jak oglądałem Evelynn, to po prostu A P skład raszowały. To byłby dobry wo... Znaczy jestem jedynym apakiem w sumie. On to robi, ten misio. Dobra, to idę tam. Idę, idę, idę z tyłkiem moim magicznym. Powinien być w miarę szybki, no mam pięć na pięć minut z Huntera, czterysta sześćdziesiąt jeden wind speeda. Tego pinka z nich zrobię, bo na bota nie przyjdę. A teraz nie wiem, czy on to robi, bo tak dziwnie stanął.
Girls just want to tear.
How about a kiss?
Możemy zagrać pod smoczki. Ja go niukuję. dziewięćset smite. Teraz. No, za późno. Jaka dusza, wariacie? Golemowa. Ale przy to niż nic. T F widzę, że romuje. No i muszę zrozumieć, że jest T F. Fajnie mi postać zwiksowało.
I can help.
Jak robię coś źle, to możecie mi pisać w komentarzu, bo nie tylko ja się nauczę grać lepiej Eveliną, ale też ktoś inny, nie? Wydaje, że w tej grze po prostu mam snowball, bo to po prostu postać ma snowball popieprzony. Dżunglę to teraz widzę, że machnę tym lasem i ta dżungla umiera.
Go on, touch me.
Muszę pamiętać, że mogę się ruszać, mobilny jestem bardzo.
Someone to torment.
Redzik za ile? Za sześć sekund, idealnie. Harold byłby fajny też, ale już jest niestety po playtach. Nie wiem, czego Volibear nie robi teraz. A nie chcę mu dać Harolda, bo widzę, że plate'y im się odpaliły. Znaczy Bontisy. Lubisz Bounty? Nie każdy lubi kokosa. Kogo? Jankosa? <laughs> Nie mogę z tego. Nie wiem, pamiętam, dlaczego Evelina jest śmieszna. Już mi mały palec od Q boli. Nie wiem, możecie napisać, którym palcem naciskacie Q, jak gracie, jak macie Q W R. Ja małym zawsze klikam. Nie wiem, to słyszałem, że to jest błąd podobno, bo ten mały palec ma mniejszą reakcję. No ale nie wiem, inaczej tak zawsze grałem, od zarania dziejów. Misiu na górze. Mogę podejść. Counter będzie super. Erki też nie użyłem długo. A ten Graves jest do wywalenia.
Things I'm gonna do to you.
Red Smite? Powinno być spoko na Red Smite. No ja takie buły walę przecież, że nic nie może zrobić. Ale mogę zrobić tak.
Stay right there, love. Kill.
Ledwo co, miniony mnie odpuszczą.
Look at me. I need to watch you go.
No ale nie, no ten Volibear nie powinien topa zostawić, bo ten top jest done. Bota powinien ratować, albo mida. Znaczy ten Graves się wyskaluje, to jest prawda, ale tam dwa na, dwa na jeden będzie ciężko tego Juriczka zabić. Z na mida tepuje, znaczy T F na mida, ale bez, on go nie zabije. No T F jest taką postacią, że on potrzebuje wsparcia, samemu jest ciężko zabić kogoś. Może drugi E Max? Nie wiem w sumie, nie no, ech chyba, bo te, potem, potem nawet bez charma możecie zabijać typów, to jest śmieszne na Evelinie, co wielokrotnie widziałem. Gdzie normalnie jest niby ta mechanika, że musicie czekać na to serduszko i wiecie, chłop ma przynajmniej jakąś reakcję, że nie wiem, jakąś ma taką powiedzmy, dobra, respi się ten, ten chłop. Ma jakąś powiedzmy iluzję, że może coś zrobi, zanim ten charm się odpali. Jeszcze pokazuje charm, to też jest ciekawostka. Jak ktoś wam rzuci Evelynn charma, to jest pod koniec jak pęknie, to jest strzałka w której stronę, gdzie jest Evelynn, w której stronie. Tam jest ping na pewno w tym tribuszu, więc jak miałem gdzieś przyjść, to od linii. Tylko bez tej erki znowu dajwować nie mogę. Pingniemy im to.
Fajnie. A, zwierzę jest trochę zagrowana. Masz ją? Masz ją. Idealnie. Myśleli, że mnie tutaj nie ma, nie? No to jest tak popieprzone przecież. No nic nie zrobię, to mogę go pilnować nawet. Epic. <laughs> Jak pięć minut? Przecież dopiero tu przyszedłem. W sumie mogę podejść do tego misia.
Your team has destroyed
Misio też jeszcze nie ma itemu. O, jeszcze go złapał.
How about a kiss?
Nie, już nie muszę erki nawet rzucać, widzę. No to jest obrzydliwe, no. Ja, ja wam powiem, że nie wiem, w sumie nie, no musiałem może trochę kłamać. Chciałem powiedzieć, że gram drużynowo nawet jak na Evelinę, ale to jest po prostu obrzydliwe i ta postać ma obrażeń, jak się sfiduje. No i tak ludzie L P ki wbijają i boostują. O, to czuwańsko.
Stalk.
Te brzmi smakowicie bardzo. Czy to wyjdzie? Mogę żółtą kartę zblokować, nie?
Your team has destroyed a
A Z nie widzi chyba. Jakby był wave większy. Chcesz podejść? Moim zdaniem możemy go wybombić. On to widzi. On tu mnie nie widzi jeszcze, bo tu wie, że nie ma zasięgu. Tu gdzieś ma wieżę zasięg. Ja widzę, że on się boi właśnie. Jak będziesz stać, to on na pewno nie wyjdzie.
Their mouth saying, are you lonely? I can help. I'm not.
Zawiję go, ale to mogło czystsze być. Jeszcze go Red Smite dobił. Skoczy w ciebie?
No, won't hurt them.
Nie, no to jest obrzydliwe po prostu. No to postać jest obrzydliwa i tyle. Python solo zabi- Nie, jest na silencie jest kolega.
Go on, touch me.
O, nie dogoni mnie? Skończył mi się ten stun.
Rampage.
Jedno kół jeszcze muszę zagrać. No. Czemu Kajsa odpuściła? To jest ciekawe. Nie wchodzi mi na cooldown, widzę jak żre kalarepę ten. Już jest tu niewidzialny znowu.
Life. Well, run.
Soraka wkurza, no.
Let me take over.
Jak miał erkę się część lepiej czym się czuł. No nie, to jest obrzydliwe po prostu. No gram Omega Save, bo za mnie jest tysiąc golda, widzowie, nie? On nie ma flasha, ten T F też jest w tyłku.
That's enough.
Ej, z tyłku, oni to pod... Dziwię się, jak tego nie poddadzą. Wytyfy S, Ever win your lane. <laughs> Ale myślałem, że po polsku napisać, to jednak też dalej angielski na pewno, jestem dumny. Nie wiem, obrzydliwa jest ta postać, tyle widzę, powiem. To obrażenia są tak głupie, nie musi niczym trafiać. To też jest trochę głupie, nie? Bo oni ją zreworkowali. I nie wiem, tylko z jej kitu tylko Erka mi się wydaje, że jest taka w miarę ciekawa, bo można dodżować, można tym uciekać, można to ciekawie rzucać, żeby skrócić dystans albo właśnie uniknąć czegoś. Ten execute jest popieprzony, ale w Q W E jest point and click spellami i tutaj naprawdę nie ma nic... No nie ma nic nadzwyczajnego, nie? No umówmy się. Bo klikasz po prostu w typa spell. Ja jestem jedynym jeszcze A P-kiem w tym teamie, oni będą armor składać i jak tak będę zjadać, to jest najgorsze, co może być właśnie, jak jest w enemy teamie jedno źródło jakichś obrażeń, albo D, albo P, zazwyczaj to jest A P.
I on jest najbardziej sfidowany jeszcze. No nie da się grać, paskudny to jest. Parę killi w early game, złożyłem przedmiot. Miałem taki pak popieprzony, że złożyłem z, z połową protobelta całego. No nie robię ci dżungli, powinien cofnąć. Możemy Shadow Flame'a zrobić.
Your team has destroyed an inhibitor.
Ale Void chyba jest lepszy na ten moment niż ten Shadow Flame. Void po prostu da więcej.
Hello, hat.
Zonia też byłaby dobra, żeby nie umrzeć już.
Others.
To Cosmic Drive też się tak w sekundę ładuje na tej Evelinie, no, przed tymi nerfami, ale to jest idealny zakup na tego, nie? Patrzcie, jakie itemy mam.
Is the death.
No i to kończę. Jeszcze Pyke tyle golda wygenerował.
An enemy.
No ale ładnie moja drużyna zagra, jestem dumny. Ciekawe, że Yorick tak tego topa zaorał, bo ten Graves powinien wystać.
You need to
Mi się wydaje, że ten Graves próbował się bić z nim, a Graves to teraz nie wiem. Czy jak gracie pod te kryty, to moim zdaniem Graves nie jest już taki dobry jak był, bo znerfili ten pellet damage z kryta. I moim zdaniem to jest chyba jedyny Graves, to jest total lethality.
Ally has been slain.
No w sumie czemu was męczę tą dżunglą, powinienem iść zabijać typów. Trzynasty poziom będzie. Ile bije E, a poddali się, szkoda. Czy dzisiaj zdążę coś jeszcze? No ja spróbuję, ale jak nie, to dzisiaj wyleci ten odcinek. Dziękuję, że byliście, dajcie lajka, jak się podobało. No i nagramy jeszcze stare postacie, możecie pisać.